Rëbôk w mòrze wëjachôł. Jedzemë, jo? Jo?
Jo.
No jo.
No jo. Jo, no jo.
Rëbôk w mòrze wëjachôł, flądrów sobie nałowił, dorszë òn tam nie widzôł, sledze sobie wëłowił. Pòwiédzta mie, lëdkòwie, gdze ta rëba je? Czôłnów w mòrze wëjachało, ni ma rëbë ni. Szprotë, flądrë, mòże jesz i wãgòrze, bãdze jedlë jesz dzys na wieczerzã, a czej bãdze mielë dobri łup, pòjedzemë do Gduńska i pòjdzemë na tôrg. Białczi doma czekają i tak sobie gôdają: Pòwiédzta mie, co to je, co nie szeje. Do Pùcka òn wëjachôł, kùtrem przëpłënął. Nowi mòstor założëlë i jadą na łup.